Ustawimy go. Super nowoczesny. <laughs> Ja się najpierw nauczę. I tak, raz, dwa. Woda się ugotowała. Mówią na mnie Władzia. Będę, będę jechać. Ciągnik? <laughs> Ciągnik? <laughs> Czy jak do tyłu zmienić? Jeździmy ciągnikiem. <laughs> Nowoczesny. Ja jeździłam sześćdziesiątkami, trzydziestkami, ale takim nie jeździłam, ale super jazda. Pierwszy raz. Super nowoczesny. <laughs> O, hamulec naciągnę. Chce pan się przejechać? Proszę bardzo. O, ale super jazda. Teraz mają wygodę. Ale coś tu piszczy. Aby but był na nodze.
Może przejedziemy się w koło stodoły? <laughs> Utrzyma się pan? Jedziemy? Super. <laughs> Tak, ostatnio prowadziłam ciągnik trzydzieści pięć lat. Woziłam zboża. No, nie trzeba tak wajchować. <laughs> Nowoczesność, o. Jest pilocik i leci. Teraz syn będzie musiał mi pożyczać, <laughs> żeby pojeździć. Ustawimy go. A, nie wyjdę. Nie wiecie. Chwileczka. Ale już teraz nie. <laughs> Będziesz przyjeżdżał do mnie i pożyczał ciągniczek. Kla, kas, kasę? Farwal? Kasę, kas, kas. Case, a case. No, ja nie umiem po angielsku. <laughs> Case. Fajny. Zagram dzisiaj marsza, którego grałam kiedyś na weselach i rozbawiałam ludzi właśnie w stodołach, na klepisku. Takie były wesela. Było świeżutkie powietrze, jeszcze jak było sianko, był zapach. A tutaj taka stodoła, no już nowoczesna. Światło. A tu jest rzepak za nami. Były żniwa wczoraj, ale dzisiaj są burze. Żniwa przerwane. I zagram teraz ma- marsza.
To był marsz, a teraz walczyka trzeba zagrać. Walczyki zawsze są w modzie. Dziś musisz mi dać ust słodkich jak miód. Tańczyć lubię, grać lubię i na wesela lubię, na każdą imprezę lubię. Tak, nagrywamy się, bo deszcze leją w różnych miejscach. <laughs> Pada.
Zabujałam się. <laughs> No przestało, przestało. Zabujałam się i nie wyszło. <laughs> Jak to zawsze. Gdybym miał gitarę, to bym nagrał. Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem sam. Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem sam. A co? A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał, za te czarne, cudne oczęta serce duszę bym dał. Za te czarne, cudne oczęta serce duszę bym dał. Gdybym miał. Fajki ja nie palę, wódki nie piję, ale żalu, żalu wielkiego ledwo co żyję. Ale żalu, żalu wielkiego ledwo co żyję. A co? A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał, za te czarne, cudne oczęta serce duszę bym dał. Te czarne, cudne oczęta serce duszę bym dał. Ludzie mówią głupiś, po coś ty ją brał? Po coś te dziewczę czarne, figlarne mocno pokochał? Po coś te dziewczę czarne, figlarne mocno pokochał? A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał, za te czarne, cudne oczęta serce duszę bym dał. Za te czarne, cudne oczęta serce duszę bym dał. A na mnie kapie z dachu. <laughs>